Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś zagramy sobie w Minecrafta. No więc co, zaczynajmy. Witam was w Minecrafcie na najnowszej wersji jeden dwadzieścia jeden i na tej ser-, na, na, w tej wersji zaczniemy sobie serię Minecraft Survival. Mam nadzieję, że, że wam się spodoba. Także co, tworzymy sobie świat. Tworzymy świat. Dobra, Survival, Normal. W sumie tu nic nie możemy zmieniać. Możemy sobie nazwę jakąś ustawić. Survival z czerwonym gościem. Gościem. Poczekajcie, bo się nie chce. Dobra, dobra. Poczekajcie, jeszcze tutaj poprawimy. Dobra widzowie, także co? Myślę, że sobie generujemy świat. Ustawiony. Jeszcze sobie tutaj, dobra, ustawiamy Create New World. Nam się świat. Dobra. Mamy nowy świat. Wygenerował się. Świat się jeszcze ładuje. Okej. Dobra. Tradycyjnie idziemy sobie od razu. Poczekajcie, bo tu na początku jakieś lagi straszne są, bo się jeszcze świat załaduje. Dobra, kopiemy drzewko. O, do, Boże, ja już myślałam, że tu tę jeszcze osę jakąś, czy tam pszczółkę uderzę. To będzie problem. Naprawdę będzie dość spory problem. Bo jak nas zaczną atakować... A zginę od razu w pierwszym odcinku. W drugiej minucie tego. Poczek-, dobra. Sobie tutaj tworzymy tradycyjnie. Dobra, robimy pierwsze narzędzia. Kilofik. Jest tu w ogóle gdzieś kamień? Tu jest, dobra, to nie robię na, na razie siekierki, tylko sobie najpierw wykopię, a potem zrobię siekierkę z kamienną od razu. No skoro jest kamień, to trzeba korzystać. Wykopiemy sobie na razie tylko sześć, a później jeszcze sobie wykopiemy troszeczkę na piecyk. Albo może jakiś mieczyk. Dobra, także patyczki. Dobra. Siekiereczka. Dobra, musimy jeszcze zrobić tutaj patyczki. Okej. Możemy sobie w sumie zniszczyć. Dobra. No i jesteśmy. Dobra, możemy sobie jakieś wioseczki posu-, poszukać. Tak myślę, że jakąś wioseczkę by się przydało znaleźć. Poczekajcie, może podgłośnimy sobie chociaż troszeczkę.
Dobra, nieważne. Yy, może sobie... Weźmiemy sobie krówkę, żebyśmy mieli co jeść jeszcze. Żebyśmy nie byli głodni. Żebym nie był głodny. Dobra, po krówce. Dobra, mam jedzonko. Czyż to jest jakiś kajwik? Dobra, w, w wodzie to tam nie wchodzę. Tam możemy sobie pójść i zobaczyć, co tam jest ciekawego. O, dostałem jakieś osiągnięcie. Za to, że wszedłem do wody. No w sumie jakieś tu kaniony są wodne, ale ja nie mam jakiejś super zbrojki. W sensie w ogóle nie mam. A ja myślałam, że to jest jakiś ten... jakiś kanion czy coś. A to jest po prostu tak zrobione. Dobra, przydałoby się tam dostać na górę, tylko nie wiem za bardzo jak. O, tutaj są takie jakby schodki zrobione. Ja myślę, że ten świat specjalnie wygenerował nam schodki, żebyśmy mogli tam wejść łatwiej. Tylko niestety trochę ciężko jest. Dobra, nie wiem, czy, muszę, nie wiem jak ja tam wejdę. O, co to jest? Też tam jakiś wodny. Czy to jest jakaś dżungla? Widzowie? Tak, to jest dżungla. Jakby w pierwszym odcinku była panda, to by było naprawdę nieźle. Niezły odcinek by był od razu zaczęty. Niezła seria. Dobra, ale owca by się przydała mocno, żebyśmy łóżko sobie zrobili, w razie co. Jakby jakieś moby chciały nas przypadkowo zaatakować. Ale dobra, y, tutaj sobie idziemy. O, świnki są. To owce też tam muszą być, skoro jest tyle zwierząt, krówki, świnki są. To myślę, że owce też tam są. To jest magma? Co to się tak świeci? Nie wiem. Nie wiem, co to się tak świeci. Muszę się wynurzyć. O, chyba się tu przejdziemy. Tak myślę, że... Dobra, spróbujemy się tu przejść. Dobra. Oby nic tu nie było, bo będzie problem. I to dość spory. Chociaż w sumie nie widzę tu żelaza. Więc dobra. Tam jest żelazo, widzowie. Ale no, nie wiem jak się tam za bardzo dostać. Ale tam już widzę jakieś moby. Chyba. Musiałbym sobie węgiel zrobić pochodnie. Dobra, sobie tutaj przejdę. O, jest węgiel. Wezmę sobie węgiel i pójdę po to żelazo. Jezus. Widzowie, już nas atakują. Dobra, pierwszy mobik pokonany. Dobra, na razie sobie tutaj pójdę. Może nie zaczną mnie atakować. Całkiem przypadkowo.
Yy, mały problem. Chyba nie pójdę po to żelazo. Nie, dobra, niestety nie pójdę po to żelazo, bo nie mam jak się do niego dostać. Żadnego, żadnych bloczków nie mam. Żadnych bloczków nie mam, żeby się tam dostać. Więc niestety tam nie pójdę. I piszcie, czy może z jakimś youtuberem zaczniemy tą serię. Bo możemy spróbować o jakiś kontakt. I zrobimy z tego serwer, a nie tryb jednoosobowy. No nie wiem, można coś takiego zrobić też. Ale nie wiem, jak to będzie w, w praktyce. Dobra, niszczymy sobie tutaj deseczki. Okej. Dobra. Chyba sobie pójdziemy szukać jakichś tych owiec. No naprawdę, owce by się akurat przydały. No nawet kury są. Czy tam kurczaki. Kurczaki są. Krówki są. Świnki są. O, jest owca. Są dwie owce. Dobra. Jedna owca. Tu jest druga. I jeszcze trzecia jest potrzebna. Dobra, dwie wełny mam i jest trzecia owca. Idealnie. O, ale ciebie, ciebie nie zabiję. Ty sobie możesz żyć. Miłego życia. Dobra, no musiałem, nic na to nie poradzę, że musiałem. No musiałem łóżko zrobić, tak? O, dobra, sobie zrobię od razu łóżko, żeby nie zapomnieć. Żeby nie zapomnieć, to zrobię sobie łóżeczko. A czasami można zapomnieć, że ma się coś zrobić. I się nie zrobi. Na przykład w Minecrafcie. Właśnie. Piszcie ogólnie, co mamy zrobić w następnych odcinkach. Dobra, kolejna świnka ubita. Tak się nazwę to. Dobra. Musimy zjeść, bo zaraz naprawdę nie będę miał H P. A tego bym nie chciał akurat. Dobra, jemy. Dobra. I teraz nie wiem, czy tu przejść. O, chyba tutaj przejdę. Czy to jest, widzowie, to, co mieliśmy wcześniej? To jest ten sam kanion. O Jezus, Jezus. Poczekajcie, bo tu kripcie do mnie idzie. Dobra, ja może stąd pójdę lepiej. O, chyba mnie tam nie chcą. A raczej ja tam nie chcę iść.
Dobra, tutaj sobie pokopiemy, ale do, będę tak patrzał bokiem, czy nie ma na pewno nic. Bo jak tu Kripcio przyjdzie i mnie od tyłu zajdzie, to będzie wtedy problemik. Taki mały problem będzie. Dobra. Sobie chyba wejdę stąd. Poszukamy jakiegoś kanionu. Kanion by się akurat przydał. Czekajcie, bo spadłem. Niestety. No nie mogę tu pójść. Dobra, to sobie zniszczymy. Dobra. Siekierka w dłoń, jakbyśmy mieli się przed czymś bronić. To jest takie połączone chyba. No to wielkie jest, widzowie. Dobra, nie wiem, szukamy kanionu jakiegoś. Cave'a czy coś. Ale jakiegoś innego, takiego, nie wiem, takiego po prostu innego. Ja na pustynnym biomie się osiedlił, tak myślę. Pustynnym albo po prostu takim zwykłym, jak na, na, na tym terenie teraz jesteśmy. O, ale ładny teren tutaj jest, naprawdę, widzowie. Podoba mi się ten teren. Ten teren jest naprawdę bardzo ładny. No po prostu jest ładny, sami widzicie. O, jeszcze zachód słońca. Nie, no naprawdę pięknie jest tutaj, widzowie. Tylko jakieś shadery by się przydały, widzowie, tak myślę. Ale nie wiem. To sami możecie napisać w komentarzach, czy wgrać shadery do Minecrafta tutaj, czy nie. Dobra, musimy się chyba przespać, bo już się noc zaczyna robić. A to nie są fajne warunki. Właśnie do przemierzania świata. Także co? Ja się prześpię. Dobra, pierwsza noc, widzowie. Pierwsza noc w Minecrafcie Survival. W odcinku pierwszym. Dobra, okej. Kakałko możemy sobie wziąć. O, nasiona kakao. Kakao, nie wiem jak to mówić. Jak coś, to mnie poprawiajcie w komentarzach. I mam do was próg, który mam nadzieję, że się uda wbić. Próg oczywiście lajków pod tym odcinkiem, a powiedzmy dziesięć lajków pod tym odcinkiem i wlatuje kolejny odcinek. Ja myślę, że tak możemy się umówić. Myślę, że tak może być. Tak, myślę, że tak może być. No to jest chyba dobra umowa. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem. To od was wszystko zależy. Także dziesięć lajków w dwadzieścia cztery godziny i wlatuje kolejny odcinek z tej serii. A zresztą nawet jeżeli nie będzie tych dziesięciu lajków, to i tak będzie kolejny odcinek, wiadomo.
Dobra, piękny. Tu jest bardzo ładny teren. Gdyby była tutaj wioska, to by było już super. To ja bym się tu osiedlał od razu. No to jest naprawdę fajny teren. Właśnie jak są takie równiny, to jest bardzo fajny teren. Chodź tu. Ok. Dobra. Niestety musiałem to zrobić. Dobra, yy, tam może coś być, ale nie wiem. Dobra, na razie kończymy chyba odcinek dzisiaj. Dosłownie za chwileczkę. No i znowu nie mam, widzowie, jedzenia. Także sobie zjemy troszeczkę chociaż. O, tam osa jest. W sumie pszczoła. Nie wytrzymam, widzowie, jestem w tym samym miejscu. Naprawdę. No chyba, że to jest jakaś wielka wyspa po prostu. Że jestem znowu w tym samym miejscu. Nie wiem, tak czy siak poza odcinkiem też sobie poprzemierzam. Może znajdę jakąś wioskę, kto wie. Także cóż, widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zasubskrybowaliście ten kanał, a jeśli nie, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pamiętajcie o progu dziesięciu lajków w dwadzieścia cztery godziny. No i cóż, ja się z wami żegnam. No ja mówię cześć. No i oczywiście cześć.